Siemka, tu kolekcjoner Chochlik, to będzie już dzisiaj drugi mega zestaw startowy Ekstraklasy na kanale. I właśnie otworzymy sobie zestaw, otworzę sobie poza kadrem, żeby nie zwalić nic. I teraz będę miał siedem albumów na wymianę lub sprzedaż lub na oddanie w gratisie. Mamy tu album. Ja go kładę na bok. W poprzednim trafiliśmy herb Zawiszy, między innymi logo Panini i ma całą pierwszą stronę na wymianę. Mamy trzy saszetki i sobie je otworzymy. To lecimy z pierwszą. Mamy Michał Fejr z Ruchu Chorzów, Dariusz Duda z Wisły Kraków, Paweł Sobolewski z Korony Kielce, cały skład G K S-u, pierwsza naklejka, fajna, i Dominik Kun. To na wymianę. Wymienię chętnie za karty lub naklejki Legii lub jakieś karty klubowe, coś takiego. Dobra, lecimy z drugą. To kładziemy na bok. Mamy tak. Martin Konczowski. Tą naklejkę trafiliśmy z kolekcjonerem Jakubem na Pack of the Day. Jak nie widzieliście, zapraszam do poprzednich filmów. Martin Konczowski z Ruchu Chorzów. Rafał Boguski z Wisły Kraków. Michał Janota z Korony. Rafał Porczej z Zawiszy i Patryk Małecki z Pogoni. Mamy ostatnią saszetkę. No nie. Oj, oj, oj. I trochę nam się rozwaliła naklejka. Bartosz Ślusarski, kiedyś, między innymi rok temu, zawodnik Lecha Poznań. Semir Stilić. No i drugie już na wymianę, mam to dwa razy na wymianę logo Ekstraklasy. Jeszcze skład Lechii i Frank Adu Kwame. To tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć. Pozdrawiam. Kolekcjoner Chochlik. Narka.